Cześć, witam na kanale infouprawa. Robię pilnie ten filmik. Już są ślimaki, jest ich dużo. Ślimaki zjadają rośliny ozdobne i rośliny jadalne. Patrzcie na swoje grządki, no ślimaki lubią między innymi funkie, ale też wiele innych roślin ozdobnych. Też różne, różne cebulowe. No teraz wszystko zaczyna rosnąć, to ślimaczki sobie mają młode listki. Ślimaki lubią sałatę. Może być tak, że wysialiście nasionka. Tak popatrzycie, no słabe wschody są, a to przez ślimaki. Jest ich już dosyć sporo, co jest dla mnie trochę zaskakujące. Posłuchajcie, co, co robić. Najpierw standardowo polecam moją książkę Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Planer warzywnika jest to moja nowa książka kompleksowo omawiająca cały rok uprawy. Wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Zwracajcie uwagę na rozsady warzyw. Ślimaki lubią je zjadać. Tutaj też uspokajam, że gdy ślimak zje trochę listków, ale no jakieś listki zostaną, to warzywo przetrwa. Wiadomo, że spowolni się jego wzrost, no ale no przetrwa. Oczywiście warzywa mogą też nawet paść. Wiecie, jak ślimak zje wszystkie listki, no to warzywa już z dużym prawdopodobieństwem nie odbije. Co innego z roślinami ozdobnymi, na przykład takimi właśnie bylinowymi, no to one poodbijają sobie. No jednak warto, żeby ślimaki liści nie zjadały, bo uszkodzenie liści może prowadzić do spadku plonu, to może gorzej rosnąć, może gorzej tam kwitnąć też, w zależności od rośliny i też może prowadzić do chorób roślin. No mi tu bardzo teraz chodzi o warzywa, no bo one są no małe, czy to z rozsady właśnie, czy też wsiane wprost do gruntu, no i trzeba szczególnie o nie zadbać. Ślimakowi jest ciężko przeszkodzić. Ślimak bez problemu wejdzie choćby sobie po doniczce, więc rośliny uprawiane w doniczkach też nie są bezpieczne. Co prawda można by użyć na przykład lep, lepem właśnie okleić doniczkę, no ale do tego lepu też mogą się złapać pożyteczne owady. Są różne sposoby, które zwykle są niezłe, ale na krótki czas, jak na przykład skorupki z jajek. Można zbierać ręcznie ślimaki, szczególnie rano, wieczorem. Ślimaki są też mocno aktywne, gdy jest deszczowa pogoda. No ale no tyle tych ślimaków jest, że w dłuższej perspektywie ciężko jest z czasem, no żeby je tak no codziennie zbierać i zbierać. Można użyć piwa, to jest też skuteczny sposób, czyli nalewamy piwo do pojemnika, ten pojemnik umieszczamy przy ziemi. No jest to właśnie o dziwo dobry sposób, ślimaki do tego idą, no ale trzeba by tego dużo piwa zużyć, a ślimaki nowe cały czas będą przychodziły. Ślimaki są zjadane przez jeże, co prawda nie zawsze, no ale jeże lubią sobie tego ślimaka wszamać. Ze środków kupnych można użyć na przykład Pełzakol Extra G R i to nie jest żadne polecenie, nie jest to reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Ten środek zawiera substancję występującą naturalnie w środowisku. No ślimak jak ten środek zje, no to się chowa w kryjówce i tam zamiera. Można go stosować nawet przy warzywach. No i jest on w miarę skuteczny. Minusem jest to, że trzeba go częściej sypać. Najskuteczniejszy jest Snakol pięć G B, no ale jest to preparat niebezpieczny dla zwierząt i dodatkowo ja nie zdecydowałbym się go sypać na grządkach warzywnych. Choć nawet jeśli nim posypiemy na obrzeża grządki, to on i tak jest skuteczny.
No i to już jest wasz wybór, co zastosujecie. No ja tutaj podałem przykłady. Ja będę stosował ten pełzakol, no i też dobry jest inny środek, również bezpieczny, o nazwie Vitrol G B. Może być on stosowany w rolnictwie ekologicznym. Działa on tak jak właśnie pełzakol. Napiszcie, jakie wy macie sprawdzone sposoby na ślimaki, ale takie, no najlepsze by były takie, że raz używamy i jest z głowy, no ale ciężko jest często właśnie o takie sposoby, więc napiszcie. Ja teraz wam dziękuję za uwagę i pozdrawiam.